To nie przeginaj.
Według nas wydaje się, że albo ktoś ją uprowadził, albo co najgorsze zamordował.
Witamy Państwa, dobry wieczór. Dziś będziemy chcieli wyjaśnić, co stało się z czternastoletnią uczennicą z Połańca, Karoliną Siwek. Przedstawimy też łodzianina, który dzięki prywatnemu dochodzeniu doprowadził mordercę syna do sądu. A program rozpoczynamy od przedświątecznych ostrzeżeń.
Podczas zakupów uważajcie na życzliwych, którzy na przykład pomagają nam wybrać prezent dla dziecka. Potem może się okazać, ile kosztował nas ten prezent. Przepraszam, <laughs> widzę, że ma pani problemy motoryzacyjne. Może w czymś pomóc?
No wie pan, muszę chrześniakowi kupić auto, a kompletnie się na tym nie znam.
No to nie mogła pani lepiej trafić. A ile chrześniak ma lat?
Cztery.
Cztery.
Mhm.
Ha, to tak jak mój synek, wie pani, ja myślę, że najlepszym prezentem będzie ten samochodzik. Niech pani zobaczy, jak on pięknie chodzi. Prawda? Haha.
No, no rzeczywiście. No super, no dziękuję panu, jest pan naprawdę cudowny.
Z tym cudownym to trochę pani przesadziła. Ale fachowiec to ja jestem. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Ostrożności i zdrowego rozsądku nigdy nie za wiele. Święta tuż, tuż, a to świetny okres dla drobnych przestępców. Róbmy wszystko, aby nie być ich ofiarami. Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, magazyn kryminalny dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Witam serdecznie. Dzisiejszy program rozpoczynamy od tragedii, która rozegrała się blisko dziesięć lat temu, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Połańcu. Wtedy to zniknęła czternastoletnia Karolina. W studiu jest jej mama. Jak pani sądzi, co się wtedy wydarzyło, co się stało?
Karolina wyszła z domu. Nic nie wskazywało na to, że nie wróci.
I tak trwa to do dnia dzisiejszego. Wydaje mi się, a nawet jestem przekonana, że Karolina nie uciekła, tylko że pomogły im jej w tym osoby trzecie.
Właśnie taką hipotezę też e, przyjęliśmy w naszej inscenizacji. Chciałem, żebyście Państwo teraz zapoznali się z hipotetycznymi wydarzeniami, które miały miejsce dziesięć lat temu.
Połaniec, szkoła podstawowa, w której uczyła się w siódmej klasie Karolina.
Otwórz okno.
Nie, nie, nie chcę.
No co nie?
No nie chcę.
No co nie chcesz?
Nie chcę, będę śmierdziała.
Bucha weź, co będzie śmierdziała. Co robisz po szkole?
Muszę odrobić lekcję, a potem pomagam siostrze.
Ja będziesz w weekend odrabiała lekcje?
No jak, jak odrobię, to będę miała z głowy.
Za to trzy dni.
Karolinka do klasy szóstej była bardzo dobrą uczennicą. W szóstej klasie miała świadectwo z paskiem. Natomiast po wakacjach zaczęła wagarować.
A ty jesteś drętwa lala?
O co ci chodzi?
No przecież mówiłam ci, że u Julki poznałam tych dwóch kolesi rozrywkowych, co się chcą ze mną umówić.
Ja myślałam, że ty mnie wkręcasz.
Nie no, poważnie ci mówiłam.
No i co? No to idź.
To sama mam iść? Chora jesteś?
No to idź z Julką.
Ja z Julką, jak Julka jest na mnie obrażona. I na tych chłopaków też jest obrażona. No ty chodź ze mną przecież.
No co ty?
No co, no co ty, chłopaków się boisz?
Nie znam ich.
No ale ja ich znam. Wiesz to spokojnie, do mnie przyjdą po szkole, to sama zobaczysz.
Kilkadziesiąt minut później, przed szkołą.
Cześć Pecia. Cześć Kamek. To jest moja koleżanka.
Cześć.
Cześć, jestem Karolina.
Karolinka, cud dziewczynka, cześć, Piecia jestem.
Cześć.
Siemka, Kamek.
Cześć.
No, część oficjalną mamy za sobą, czas na zajęcia w podgrupach. Zajarasz?
No co ty tak pod szkołą?
No to nie. Pójdziemy gdzieś?
Teraz nie, bo musimy lecieć na chatę. Ale potem.
No dobra, tylko nie nawalcie.
Nie peniaj, Pecia, Piecia. <laughs> Cześć. Idziemy.
Baja.
Połaniec, piwnica jednego z bloków na osiedlu Kościuszki.
Siema.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Dawaj to.
Ale mi maszyna napie...
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto
I na niebiesko.
Kilka godzin później Połaniec, mieszkanie Karoliny Siwek.
No, witam wielmożną panią.
Cześć.
Może podać wielmożnej pani obiadek do łóżeczka?
O co ci znowu chodzi?
O co mi chodzi? O co mi chodzi? Szanowna pani, z przykrością zawiadamiam, że państwa córka Karolina Siwek od początku roku szkolnego opuściła ponad czterdzieści procent godzin lekcyjnych. W związku z zaistniałą sytuacją proszę o osobiste stawienie się państwa w dyrekcji szkoły w czwartek o godzinie dwunastej trzydzieści.
To jakaś pomyłka.
Tak? Jesteś pewna?
Pewnie pomylili mnie z tą drugą Karoliną.
Patrz na mnie! Stoisz tu przede mną i łżesz mi w żywe oczy! Ja byłam dzisiaj w szkole, ale ciebie tam nie było!
Byliśmy na klasowej wycieczce w parku.
Na jakiej wycieczce? Patrz! Szkoda, że reszta klasy o tym nie wiedziała! A teraz zejdź mi z oczu, bo nie mogę na ciebie patrzeć. Niech tylko ojciec wróci, to zobaczę, że on już z tobą porozmawia.
Nazajutrz, trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Szkoła podstawowa w Połańcu.
Karolinko, przejrzałam karty twoich ocen i jestem bardzo zasmucona. Od pierwszej do szóstej klasy miałaś dobre wyniki w nauce. Koleżanki i koledzy bardzo cię lubili, wybierali cię nawet na gospodarza klasy. Co się stało?
Nic się nie stało. Ja po prostu przeżywam teraz trudny okres.
Połaniec, trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Ty byłaś kiedyś na gigancie, nie?
No, byłam.
I jak to jest?
A co?
Chwilami mam wszystkiego dosyć i chciałabym pójść w długą, ale trochę się boję.
No i słusznie.
No to powiedz mi.
A co ci mam powiedzieć? No co, no głód, brud i syf. Chyba że chcesz tyłkiem płacić za chleb.
No co ty?
No to lepiej zapomnij.
Sama nie wiem. Wszystko mi się miesza.
Przestań jęczeć jak jakaś bura suka.
Oj, sama przestań, nie wiesz, jak wygląda moje życie.
Dobra, nie chcę mi się o tym gadać, okej? Przekierałabym. Chodź.
Nie.
Przestań, zawsze tak gadasz, chodź idziemy.
Nazajutrz, Połaniec.
W tym dniu czwartego czerwca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wyszła rano do szkoły, ale nie doszła.
Kur... Kur... Za... Za...
Chuj, jaki miałem film.
Stary, to może odpuść już, co?
Stąd. Tu jest jakaś zła energia.
Wróciła niby po lekcjach, nie, no, nie będąc w szkole, później się dowiedziałam.
Kilka godzin później. Blok, w którym mieszka Karolina.
Tak?
To ja, Piecia. Słuchaj, przyjdź pod sklep pod trzynastkę, dobra?
Mm, tak za pół godziny mogę być.
To bądź jak najszybciej, no ciśnienie mam.
No to cześć. Kto to był? E, ulotki z pizzerii.
Ostatnią osobą, z którą była widziana Karolina tego dnia, na którą wskazują wszystkie osoby rozpytywane, bo tak można to nazwać, jest to chłopak starszy od niej. No, można tak powiedzieć, że nie cieszy się dobrą opinią.
Kilkadziesiąt minut później Połaniec, sklep Trzynastka, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Połaniec. Jakiś czas później.
Brałam siedemnaście złotych, ale mam fart. Dobra, to masz i baw się dobrze.
Ale nie zostawiaj mnie w takim stanie.
No co, może ja mam cię jeszcze do snu utulić?
Nie no, ale we, weź kup co trzeba i chodźmy na dołek.
No ale ja nie mogę, matka się znowu na mnie
No przestań, bądź dobrą kumpelą, no.
Dobra, to chodź.
Nie wzięła ani rzeczy osobistych, ani pieniędzy nie.
Także na pewno w tych pierwszych dniach, gdyby uciekła, to na pewno gdzieś wpadłaby na policję i na pewno by została przyprowadzona lub powiadomiona, żebyśmy ją odebrali.
Narobiłeś mi ochoty na porządny trip.
To nie przeginaj. Karolina!
Wydaje nam się, że nie była to ucieczka, dlatego że mając czternaście lat była za mała, żeby móc no, gdzieś samodzielnie mieszkać, żyć i nie popaść w kolizję z prawem.
Karolina!
Według nas wydaje się, że albo ktoś ją uprowadził, albo co najgorsze zamordował. Być może nawet tu na miejscu.
Pani po tych dziesięciu latach nie ma już nadziei. Jeśli przyjąć tę wersję, taką jak w inscenizacji, czy to, co pani nam wcześniej mówiła, no to musiała być to osoba znana dziewczynie.
Znaczy wersji, które przyjęliśmy w tej sprawie, jest bardzo wiele. W zasadzie w tym momencie można powiedzieć, że żadna z nich jest, nie jest tą, która jest kategorycznie tą rzeczywistą. Oczywiście ta rekonstrukcja, która została pokazana w tym filmie, w tym reportażu, no może być tą właściwą, choć tak jak mówię, niekoniecznie akurat tak. Ja może powiem w ten sposób, że te czynności, które zostały wykonane przynajmniej do tej pory, te ostatnio przynajmniej wskazują na to, że Karolina mogła się pojawić w Gdańsku i tu taki apel w szczególności do mieszkańców Gdańska, by w przypadku napotkania takiej osoby, spotkania, czy powiedzmy wiedzy na temat miejsca jej pobytu, poinformowały policję kielecką. Choć też mamy informację, że może przebywać za granicą.
No, powodów w domu też nie było aż takich, żeby ucieczka była. Dlatego nie wierzę w to, że ona sama uciekła, a dodatkowo jeszcze była za mała, żeby po prostu sama przeżyła poza domem.
A czy dla pani nie był to dzwonek alarmowy, kiedy córka z dobrej, e, nienagannej uczennicy przeistoczyła się w dziewczynę, która zaczynała nagle mieć problemy szkolne i dostała się w tak zwane złe towarzystwo?
Tak, zastanawiało mnie to. No, ale zawsze mówiła, że bym się nie martwiła, bo ona nadrobi to, bo ją znam, że ona potrafi i że nie będzie źle.
szesnastego grudnia dwa tysiące drugiego roku, a więc blisko siedem lat temu, przedstawiliśmy Państwu historię napadu czteroosobowej bandy na dom rodziny Kacprzaków w Łodzi. W trakcie napadu został śmiertelnie postrzelony Radek, syn właścicieli domu. Napad zaplanował niejaki Krupa, dawny cinkciarz. Zawsze napadał na dom, gdy właściciele byli w środku. Kierował się w tym okrutną logiką, znęcając się bowiem w bestialski sposób nad domownikami, mógł wymusić wskazanie przez nich miejsca, gdzie znajdują się pieniądze i kosztowności. Sam wybierał dom i organizował wywiad o swojej ofierze. Na ogół interesował się właścicielami dobrze prosperujących firm. Gdy stwierdził, że wytypował właściwą osobę, dokonywał rozpoznania terenu. Pod pretekstem sprzedaży okien, paneli czy żaluzji, Wacek, jego zaufany człowiek, za pozwoleniem właścicieli wchodził do środka. Nikogo nie dziwiło, że fachowiec biega z miarką po mieszkaniu.
Proszę bardzo, niech pan wejdzie.
Piękny kawałek mieszkania.
Podoba się panu? Hmm. Niech tu panu zakłada panele. Wiesz, pomyślałam sobie, że może w pokoju Radka byśmy założyli.
Bardzo dobrze. Witam pana. Zapraszamy pana na górę.
Proszę.
W ten sposób bandyci znali rozkład pomieszczeń, wiedzieli, ilu jest domowników i gdzie kto śpi.
Proszę bardzo. To za przerwij na chwilkę.
To nasz syn Radek.
Gdzie
Wacek, widząc, że właściciel domu ma prawie dorosłego syna, w dodatku wyglądającego na osiłka, wiedział, że tym razem lekko nie będzie. Dlatego do napadu Krupa, oprócz Wacka, wziął jeszcze trzech bandziorów, którzy według niego nadawali się do mokrej roboty.
Napad miał miejsce dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące drugiego roku. Do domu weszli we czwórkę. Krupa, Zbychu, Wacek i Młody. Weszli przez okno, które otworzył Wacek. Piąty bandzior pozostał w samochodzie, gotów w każdej chwili do odjazdu. Wewnątrz rozdzielili się. Zbychowi przypadł pan domu. Młody miał zająć się jego żoną. Krupa i Wacek poszli do Radka. Obudzili chłopca starym sposobem, światłem latarki w oczy i słowami: spokojnie, to jest napad. Radek posłusznie się podniósł i usiadł na łóżku. I nagle precyzyjnie przygotowany plan diabli wzięli. Na dole młody uderzył śpiącą kobietę rurką w głowę. Myślał, że po takim uderzeniu straci ona przytomność.
Ktoś mi bardzo bije po głowie. I dopiero ja się ocknęłam, jak gdyby świadomość do mnie dotarła taka, że to nie jest sen, tylko rzeczywistość, kiedy znalazłam się na podłodze.
Tymczasem kobieta zaczęła się z nim szarpać, wyrwała mu się i uciekła. Obudzony gwałtownie pan domu błyskawicznie zorientował się w sytuacji i, ignorując wymierzony w niego pistolet, rzucił się na napastnika.
Obudziła mnie latarka i głośny krzyk. Nie wiem, czy nawet mogę to cytować. Nie ruszaj się, skór, bo cię zastrzelę. Powtarzał to kilkakrotnie.
Bandzior chciał strzelać, ale gnat, którego kupił Wacek, szczęśliwie się zaciął. Szybko okazało się, że w starciu wręcz z Kacprzakiem bandyta ma niewielkie szanse, a w pokoju chłopca Radek znienacka z pozycji siedzącej zaatakował Krupę, nie bacząc, że ten celuje do niego z pistoletu. Zaczęli się szarpać. Pierwszy strzał trafił w kolano Krupy. Ranny herszt ryknął na zbaraniałego Wacka, który ruszył mu z pomocą. Kolejne strzały ugodziły już bohaterskiego chłopaka.
Mogę się tylko domyślać, że była tam walka, bitwa, że było im ciężko z nim sobie poradzić. I być może dlatego go zastrzelili.
O w mordę! Spadamy! Spadamy!
W tym samym momencie w ogrodzie zaczęła krzyczeć Kacprzakowa, wzywając pomocy. Młody i Wacek, spanikowani nieoczekiwanym obrotem sytuacji, wybiegli z domu.
Pojawił się czwarty. Już z kolei. W tym momencie pomyślałem, że tu gdzieś z każdego pomieszczenia, z każdej jak gdyby dziury te robale będą wyłazić. No, mocno się zaniepokoiłem tym faktem. On miał w ręku latarkę. Też był w kominiarce. Schodził bardzo powoli, tak powoli, że zdziwiłem się, bo sądziłem, że on to robi jak gdyby w poczuciu dobrze spełnionej roboty, że już ma wszystko za sobą. Szedł ze schodów, znalazł się tutaj, przy tej nawie. Stanąłem z tej strony za kominkiem, złapałem pierwszy lepszy sztuciec od kominka, który tutaj stoi. Była to szczotka.
Widząc tę rejteradę, ojciec Radka zawołał do żony, aby pobiegła na górę sprawdzić, co z synem. Sam trzymał Zbycha, bezskutecznie próbującego się oswobodzić. Rozpaczliwy krzyk z pokoju Radka sparaliżował go na chwilę. Puścił Zbycha, który skorzystał z okazji i uwolnił się.
Było mnóstwo śladów krwi. Pobiegłem na górę i próbowałem ratować Radka.
Korzystając z nieoczekiwanej zmiany sytuacji, napastnicy wynieśli rannego herszta i uciekli.
Jedziesz do mojego brata, pozbywasz się ciuchów. Palisz ciuchy. A potem pozbywasz się samochodu. Dobra. Jedziemy.
Nawet wtedy Krupa nie stracił zimnej krwi. Kazał Wackowi spalić ubrania, które mieli na sobie podczas napadu. Radek niestety zginął. Na szczęście policji udało się trafić na trop morderców, ale jak się okazało, nie wszystkich. Trzech z nich stanęło przed łódzkim sądem w dwa tysiące piątym roku. Jednak skazany został tylko Włodzimierz O., pseudonim Krupa. Dostał dożywocie. Pozostałych dwóch uniewinniono.
Tak było jeszcze trzy lata temu, ale bardzo wiele przez ten okres czasu od tamtego wyroku się zmieniło. W studio jest tata zamordowanego Radka i właściwie pan się przyczynił, dobry wieczór, witam pana serdecznie. Pan się przyczynił do tego, że sytuacja diametralnie się zmieniła, że pozostali sprawcy stanęli przed sądem, zostali skazani, o tym za chwilę powiemy, ale panu też udało się wyśledzić, czy też wpaść na trop jednego z nieustalonych wtedy jeszcze sprawców, morderców.
Tak, owszem, udało mi się. Jest to bardzo dziwna i złożona historia tego kogoś. On był oskarżony, odsiedział ponad dwa lata, po czym na jego de deklarację pomocy, którą notabene przyjąłem, na początku reagowałem trochę sceptycznie.
Czyli wyjaśnijmy telewizów, do pana się zgłosił jeden ze sprawców, czy uczestników, uczestników tej zbrodni, kiedy już wyszedł,
Oskarżony, oskarżony, tak. Wyszedł wyrokiem uniewinniającym w maju dwa tysiące piątego roku.
zgłosił się do pana i co wtedy?
Tak, zadeklarował pomoc w ujęciu autentycznych sprawców. Nie obyło się bez jakichś ekstremalnych sytuacji. Podczas No, śledzenia, śledzenia konkretnie zbrodniarzy, zbrodniarza jednego, Mariusz K., który w ogóle nie figurował nigdy, nigdzie nie był typowany, ani do tej sprawy nie był typowany w żadnych e, jakichś, e, nie wiem, ujęciach policyjnych.
Do tej, do tej sprawy.
E, on po prostu wyskoczył jak Filip z konopi, że się tak wyrażę.
Ale jak pan go śledził? Pan jeździł za nim?
Nie, nie. Otóż, panie redaktorze, y, pomogli nam ludzie y, z rejonu, jeśli ktoś zna Łódź, y, to jest Pomorska, Jaracza, Wschodnia. To są takie rewiry, o których my, łodzianie, wiemy doskonale, co one oznaczają. Więc ci ludzie, jakkolwiek może nie mają świetli-, świetlanej jakiejś przeszłości, to, to jednak brzydzą się mordercami. I na to ja też liczyłem, że na takich ludzi trafimy. Ci ludzie nam pomogli. Na tyle nam pomogli, że w dwa tysiące siódmym roku, piątego marca, podjęliśmy decyzję razem z tym już, o którym wcześniej mówiłem, nazwę go Arkadiusz S. Ujęliśmy kolejnego zbrodniarza, który przyznał się. Przyznał się po kilku dniach przebywania w areszcie do tego czynu. No i jak gdyby czekaliśmy już później tylko półtora roku na ogłoszenie wyroku skazującego.
No właśnie, ten wyrok teraz zapadł. Proszę powiedzieć, jakie kary otrzymali zabójcy?
Więc Włodzimierz O., co było do przewidzenia, nadal ma dożywocie już jak gdyby usankcjonowane, natomiast dwóch pozostałych dwadzieścia pięć lat.
W tym ten jeden, którego pan złapał.
Tym tak jest, dokładnie.
Pan go obserwował, fotografował nawet, tak?
Tak, oczywiście. No, robiliśmy tutaj taką pracę, która jest gdzieś z pogranicza, z pogranicza nawet z jakichś sportów ekstremalnych. Tam było ciśnienie dwieście, jakieś tętno sto pięćdziesiąt co najmniej. Mam świadomość, że działaliśmy gdzieś na pograniczu jakiegoś prawa, gdzieś tam się ocieraliśmy o, o paragrafy.
Prawa. To sprawa niesamowita. Nieraz w naszym programie pokazywaliśmy determinację rodzin ofiar, ich prywatne śledztwo i dochodzenie do sprawców zbrodni. Jednak nie pamiętam, kiedykolwiek by się zdarzyło, żeby rodzina ofiary, w tym przypadku ojciec zamordowanego syna, sam wpadł na trop jednego z zabójców, sam go zatrzymał i przekazał w ręce policji.
To nie jest sprawa zakończona. To nie są wszyscy i na pewno doprowadzę do tego, że tam na tej ławie oskarżonych, która jeszcze jest zbyt krótka, osiądą ci, którzy autentycznie brali w tym, w tym haniebnym napadzie, w tej zbrodni nikczemnej udział.
Przekazać chcę panu naszą statuetkę, statuetkę mm, Temidy programu dziewięć dziewięć siedem. Zwykle ją przekazujemy tym, którzy dostarczają informacji, pomocy policji. Pan tym razem zachował się szalenie nietypowo. Ja nawet nie wiem, jak określić to działanie, bo działał pan na pograniczu prawa i właściwie robił pan to, co wolno robić policji, no ale doprowadził pan jednego ze sprawców przed sąd, sprawców nieznanych policji.
To już ostatnie spotkanie nasze w tym roku, bowiem w kolejne czwartki przypadają Boże Narodzenie i Nowy Rok. Spotkamy się więc dopiero ósmego stycznia, a jako że to ostatnie nasze spotkanie w tym roku, w imieniu zespołu magazynu kryminalnego dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem chciałbym życzyć Państwu rodzinnych, ciepłych, ale i zarazem beztroskich świąt, a w nowym dwa tysiące dziewiątym roku nam, abyśmy w naszym programie sięgali tylko do spraw, którym grozi przedawnienie, a Państwu, abyście przestępców oglądali tylko w telewizji i to w materiałach archiwalnych.